Masz już dość efektu jojo? Trzymasz dietę, ćwiczysz, a potem wracasz do punktu wyjścia? To dlatego, że twój umysł nie widzi cię jako osoby szczupłej, a jeśli umysł nie widzi, ciało nie podąży. W tym filmie pokażę ci, jak możesz zaprogramować swoją podświadomość tak, by wspierała cię w odchudzaniu, zamiast cię sabotować. I nie, to nie motywacja, to hipnoza i programowanie umysłu. Pokażę Ci, dlaczego tak się dzieje i co możesz z tym zrobić. Zrobimy ćwiczenie mentalne, które sportowcy nazywają treningiem zwycięzcy, a Paul McKenna wykorzystał je do pracy z ludźmi, którzy zmagali się z nadwagą. Ale najpierw spójrzmy, co naprawdę kieruje Twoimi decyzjami. Dlaczego nie chudniesz, choć się starasz? To nie Twoja wina. Naprawdę. To nie brak silnej woli, motywacji ani wiedzy. To Twój podświadomy program. To niewidzialna mapa w Twoim umyśle, która mówi: szczupłość nie jest dla mnie. Zawsze będę mieć problemy z wagą. W mojej rodzinie wszyscy byli grubi. W dzieciństwie chłonęliśmy przekonania o ciele, jedzeniu i własnej wartości. I choć dziś wiesz więcej, podświadomość wciąż działa według starych zasad, a najpotężniejsza z nich? Twój obraz siebie. Na jednej z sesji hipnozy pracowałam z kobietą, nazwijmy ją Ania. Prowadziła własną firmę. Silna, świadoma, wytrwała. Zgłosiła się do mnie m.in. z problemem z nadwagą. Magda, ja po prostu nie umiem się zobaczyć szczuplejszą. To nie ja. I to był klucz. Jeśli twój umysł nie widzi ciebie jako osoby lekkiej, zdrowej, pewnej siebie, to będzie robił wszystko, byś pozostał w starym stanie. Bo mózg ma jedno zadanie: utrzymać znane. Histeryzuje, gdy pojawia się coś nowego, bo nie ma danych. Dlatego tak boimy się zmiany i wyjścia z tak zwanej strefy komfortu. Ostatnio sprawdziłam badania, które dotyczyły siły obrazu mentalnego. Badania z King's College London pokazały, że osoby stosujące technikę Function Imagery Training, FIT, straciły ponad 5 razy więcej wagi niż osoby, które korzystały tylko z rozmowy z terapeutą. Dlaczego? Bo mózg nie rozróżnia realnego doświadczenia od wyobrażonego. Jeśli powtarzasz sobie, nie dam rady, to powiem brutalnie, masz rację. Twój mózg traktuje to jako fakt. A jeśli codziennie widzisz siebie jako osobę szczupłą, dobrze czującą się w swoim ciele, mózg zaczyna tworzyć nowe połączenia neuronalne. Podejmujesz nowe decyzje, tworzysz nową tożsamość. Z Anią przeprowadziłam trening mentalny, po którym w końcu była w stanie zobaczyć siebie jako szczupłą i zdrową osobę. Jeśli chcesz przejść ten proces świadomie, zapraszam Cię na bezpłatną konsultację. To spokojna rozmowa, podczas której sprawdzimy, jak mogę Ci pomóc.
Link do kalendarza znajdziesz w opisie. Ale wróćmy do techniki, którą wykorzystałam w pracy z Anią, a która pomogła już bardzo wielu osobom, które zgłosiły się do mnie na terapię. Usiądź wygodnie. Weź głęboki wdech i długi, przyjemny wydech. Zamknij oczy. Wyobraź sobie siebie kilka kroków przed sobą. Ty, tylko odrobinę lżejszy, może 2-3 kilogramy mniej. Może twoje spodnie są luźniejsze? Może czujesz więcej przestrzeni w ciele? Zrób krok i wejdź w tę wersję siebie. Popatrz jej oczami. Usłysz to, co ona słyszy. Poczuj to, co ona czuje. A teraz zobacz przed sobą kolejną wersję siebie. Jeszcze bardziej swobodną, jeszcze bardziej lekką, z jeszcze bardziej luźnymi ubraniami. I zrób to znowu. Wejdź w nią. Zobacz. Usłysz. Odetchnij jej płucami. Poczuj. Poczuj, jak się poruszasz, z jaką swobodą i lekkością. I pozwól swojemu umysłowi to zapamiętać. To jestem ja. Tak się teraz czuję. Tak chcę żyć. Nie potrzebujesz się zmieniać. Ty już jesteś tą osobą. Tworzysz szlak neuronalny w swoim mózgu i ciało zacznie za nim podążać. Ciało zawsze słucha umysłu. Nie działa ono wbrew tobie. Ono po prostu realizuje instrukcje, które otrzymuje. Jeśli w twojej głowie codziennie powtarza się film „Jestem zmęczony, nie dam rady i tak się nie uda”, to właśnie ten film podświadomość realizuje. Ale możesz to zmienić. Bo jeśli możesz wyobrazić sobie inną wersję siebie, możesz ją też stworzyć. Jeśli chcesz schudnąć, zacznij od tego, by twój umysł wiedział, kim chcesz być. Nie tylko ile chcesz ważyć, ale jak chcesz się czuć, jak chcesz się poruszać, jak chcesz myśleć o sobie. I teraz otwórzmy nową przestrzeń. Czy możliwe, że twoje ciało nie trzyma wagi, bo używasz jedzenia do regulowania emocji? O tym porozmawiamy w kolejnym odcinku i pokażę Ci, jak zatrzymać emocjonalne jedzenie, zanim ono przejmie kontrolę nad Tobą. Zasubskrybuj, jeśli chcesz iść dalej. Do zobaczenia.